Jesteśmy po kąpieli, to znaczy mój synek, on teraz się gdzieś, y, znaczy się kąpie po, po tym chlorze. Ja czekam w toalecie na niego, <laughs> bo byłam siusiu zrobić. Jedziemy teraz prosto do sklepu coś kupić na obiad, bo on wymyślił, że coś ma być z makaronem, także coś do makaronu. Ym, mój synuś drugi z mężem przyjadą o godzinie chyba siódmej, po siódmej w sumie, w pół ósmej prawie, także późno będziemy dzisiaj jedli obiad i jestem zmęczona. Widzicie, jak jestem zmęczona, już mam takie czerwone. Uh, <laughs> jak to działa? Czerwone już mam oczy, także mam już dość, także to video, jak będziecie oglądać, to już jest, czyli czwartek, a w tej chwili u mnie jest środa wieczór, znaczy szósta, szósta jest, no. Także miłego dnia, dopóki, dopóki jeszcze nie śpicie, a nie śpicie, no szósta dopiero jest. Dobra, nara, pa! Także, jak słyszycie, u mnie wirówka wiruje, nie wirówka, a pralka. I maszyna do suszenia ciuchów też hałasuje, także jest u mnie trochę ciężko z głosem. Uuu, to wszystko na make-upie. Widzicie? Trę i nic nie ma, nic nie schodzi, a tamten preparat był mocno chyba silny. I zeszły mi te literki.
Naprawdę on jest taki skuteczny, ten preparat. Tak wygląda końcowy efekt. Jest bardzo dobry moim zdaniem. Wszystko jest, nie wiem, czy wy dobrze widzicie, wszystko jest wypolerowane i wygląda i pachnie bardzo przyjemnie i wygląda no, czyściutko. A tutaj, jak widzicie, to jest moja, jak to ja nazywam, taka dziura. Tutaj lubię mieć jakąś tackę albo, albo coś, inną tackę jakieś. No zawsze coś stoi tu w rogu, ale tacka jest lepsza, bo ja pryszczę i jest tłuszcz wtedy, także y, wszystkie te przyprawy, które sobie kładę na tacce, to są y, po prostu brudne. Tu mam curry. Mam curry jeszcze? No mam. Bardzo dobre jest curry z tej marki. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj Tamara. Ładny jest zapach. Nie jest taka... Ta jest akurat y, medium, czyli lekko ostra. Tu mam w płynie margarynę i mam olej w tej chwili taki zwykły, y, jak to się nazywa? No z tego.
Ojej, no jak to się nazywa? Raps oil. No słonecznikowy, nie tylko ten drugi, to czyli jak on się nazywa? Yy, taki jak groch, tylko takie czarne kuleczki ma małe. No ja teraz nie pamiętam. Ale, ale ja wiem, co to jest. <clears throat> Tutaj sobie zawsze stawiam w kuchni yy, jakieś szkło, pojemnik, obo-, obojętnie, ja mam zawsze szkła przeważnie. I w, i wsypuję płatki owsiane, dlatego że chłopcy na śniadanie nie muszą sobie wyciągać y, z szuflad czy z szaf, tylko po prostu tak szybko. Chociaż w szufladzie mam inne y, też takie różne na, na śniadanie płatki i, i wszystko, ale, ale powiem Wam szczerze, że te są zdrowe, to one są tak na, na oku. A ja mam synka, tego Oliwerka, który, on jest takim niejadkiem, powiem Wam, i on jak widzi płatki owsiane, to tak lubi po nie sięgnąć, jak nie ma smaku, aby sobie coś zjadł takiego szybkiego, wiecie, także... A te, a te takie tam czekoladowe płatki też mam, to wszystko, no bo to trzeba od czasu do czasu też mieć, ale on by wtedy po to sięgał więcej, a czym więcej słodkiego, tym mniejszy apetyt. Dlatego kuszę go tym. Tu jest przezroczyste y, szkło, znaczy przezroczyste szkło, no tak. I kusi się. Tutaj, oj, cebuli już mam mało. No widzicie, ile miałam cebuli wtedy, a ile teraz mam. Tu już sobie kładę. Nie wiem, czy widzicie tą cebulę, już wam pokazuję, przepraszam. Tu. Także trochę uskromniłam. Jeszcze raz wam pokażę. Czyściutkie. Tutaj też wypolerowano od tych tłuszczów wszystkiego. Tu już jest nowa porcja płatków owsianych. A to jest ten właśnie, co poleruje tak dobrze moje, moje sreberko tutaj. Także, o, jeszcze piekarnik muszę trochę tutaj, bynajmniej te takie paluchy. No i mikrofalówkę, mikrofalówki w ogóle nie używam. Ona stoi tu, bo stoi, ale to tam tylko do popcornu od czasu do czasu. I mojego Patryczka naklejki. Patryczek to jest mojej siostry syn, także ten dwuipółletni. Także on sobie tam, na, na, nawet sobie na to tutaj przy, przy robocie kuchennym nawet sobie, bo widział, że to jest metalowe, to sobie na, nakleja naklejki. Znaczy to jest taki magnes, to nie jest naklejka. Dobrze, to ja teraz muszę jeść yy, drugie śniadanie, bo zgłodniałam. Także na razie, pa.